Witajcie moi drodzy. Dzisiaj mamy sobotę przepiękną. W nocy padał deszcz, ale teraz jesteśmy przed y, burzą.
Hmm. A mnie tu boli ząb.
Jak to cię boli ząb?
No boli mnie. Jak gryzie coś twardego.
No, to jeszcze lepiej. Y, dzisiaj pomalowałam sobie... Adusiu, zejdź, y, idź tam.
Dzisiaj pomalowała mama krzesło.
Tak, pomalowałam krzesło, zobaczcie, nawet widać. Adusiu, przesuń się. Y, to jest y, kolor, wcześniej był tikowy, a teraz y,
No bo, a teraz jest brązowy.
pomalowałyśmy na palisander królewski z Sidoluxa, czyli brązowy.
Czyli, czyli brązowy!
I w ten sam sposób pomaluję jeszcze ławki, także będzie ładnie, tak świeżutko. Zaraz Wam pokażemy jeszcze naszą chmurę.
Będzie bardzo fajnie, panie.
Zobaczcie, jaka chmura. Właśnie tłumaczyłam Adusi, jak chmura jest niebezpieczna i burza w ogóle, bo Adusia chyba sobie nie zdawała sprawy i w sumie jak tylko zagrzmiało, to się cieszy.
Zobaczcie.
Ale ja jej tłumaczę, że pioruny są groźne i mogą nawet zabić, prawda, Adusiu?
Mhm.
I nie wiem, czy dobrze zrobiłam, bo teraz mówi, że się boi każdej chmury. Więc, ale nam rodzice tłumaczyli zawsze, że burza to jest coś niebezpiecznego i myślę, że dobrze zrobiłam, że Adusi wytłumaczyłam, tak? Tak, panienko?
Tak, a wiecie, że chmura nie jest niebezpieczna dla ludzi?
No i co myślisz jeszcze o tej burzy?
No bo ona może zabić jak prąd i ludzie mogą umrzeć.
No właśnie, trzeba uważać.
Mhm.
Jak jest, jak grzmi, to jeszcze nic, ale jak są pioruny, to trzeba iść do domku, tak?
Mhm.
Czekamy na dalszy rozwój y, naszej chmury. Agatka dzisiaj gotuje obiad, więc my jesteśmy na podwórku.
Zobaczcie!
Na podwórku.
Aha.
Adusiu, trzeba umyć buźkę, bo cała brudna buźka. Jeszcze jedno spojrzenie na nasze krzesełeczka umalowane. On już prawie wyschły. Także myślę, że lada chwila będzie można już na nich siedzieć.
Ale zobaczcie, jakie chmurzysko.
Adusiu, cichutko. A tutaj, słuchajcie, przeniosłam sobie tego, yy, Boże, jak to się nazywa? Yy, komarzycę. Yy, bo tam od południa gdzieś mi przysychała, źle, źle się czuła.
Nie komar... Mama, to nie są komarzyce.
To jest komarzyca, córuniu, taka roślinka. I przeniosłam ją yy, właśnie z tej strony strony yy, ulicy, o, bo tutaj jest północ, więc mam nadzieję, że tutaj będzie lepiej. Troszkę ta donica mi nie pasuje, ale tam mam, słuchajcie, taką brązową. I jeszcze jedną za domem mam brązową, więc może przełożymy, przesadzimy albo włożę donicę w donicę i będzie nam pasować i do krzeseł, i do donic. Mhm. No i pada. Może się rozejdzie jakoś po kościach.
Chmurzysko okropne. Adusia łapie deszcz?
Mhm.
Łapiesz, córuńku, deszcz? Językiem? Jak byłam mała, to łapałam językiem płatki śniegu.
Myślałam,
Wiesz?
ale też będę tak robić, kiedy będzie śnieg.
Tak?
Ja będę też rzucała, kiedy będzie śnieg gałkami.
Tak? No. Tutaj mam na tarasie, słuchajcie, jak się to nazywa? Czerwone wino? One później są takie czerwone, piękne liście. I jeszcze przeplata mi się to, słuchajcie, Adusiu, odsłoń. Przeplata mi się to, słuchajcie, z takim właśnie pnączem. To teraz tak pięknie kwitnie.
Mama, daj mi zobaczyć na deszcz.
Wrosło mi się jedno w drugie.
Zobacz, zaraz mamy coś porwie albo co.
Ma urok, słuchajcie, deszcz też ma urok i burza. Jak nie jest za dużo,
Mama, to zabawka? A piasek?
nic, nic nie szkodzi. Jak nie jest za duża burza, tylko taka delikatna, to tak całkiem przyjemnie. Normalnie oberwanie chmury.
A nie chciała sobie wziąć tej fiszki, żeby się
Świetnie! No właśnie! Mhm.
Niedziela popołudnie. Trochę na placzabaw, słuchajcie, ciepło jest, ładna pogoda. Ciekawe, czy będzie jakaś burza, bo tak troszeczkę pokrapuje. Trochę bardzo świeci słońce i taka nie może się zdecydować nam dzisiaj ta pogoda. Wczoraj była okropna burza, a, a dzisiaj no to jeszcze zobaczymy, zobaczcie, placzabaw dla dzieciaków w Jędrzejowie zresztą. Patrzę, gdzie ta moja Adusia poszła, ale nie widzę.
Babcia, idziemy na ćwiczenia.
Adusiu, gdzie ty jedziesz, gdzie ty jedziesz? Wow, ale to jest głośne. Trzymaj się. <laughs> Fajnie?
Ja nie schodzę, ja
Nie schodzisz? Ada się bawi, biega. Grzesiek gdzieś tam spaceruje w cieniu. Ogląda chłopaków, jak jeżdżą na deskorolkach, hulajnogach i tak dalej. Chyba jakieś niespełnione marzenie. Super jest to, że w tych małych miastach powstają teraz, słuchajcie, takie super miejsca, żeby gdzieś wyjść, żeby niekoniecznie płacić za to. Nie, to nie jest to zwykły park, tylko naprawdę jest mega rozrywka dla takich dzieci w różnym wieku, a dla rodziców odpoczynek w cieniu, na ławeczkach, super. Cieszę się ogromnie. I to nie w naszym tylko mieście, ale często i słyszałam, że w Miechowie super powstał kompleks i, yy, i w Kielcach też jest fajnie gdzie wyjść. W Kielcach zresztą to w ogóle yy, powstała, powstały baseny termalne. One się chyba jakoś nazywają, nie wiem, tropikalne baseny. Nie byliśmy nigdy, ale wybieramy się.
Bo skoro blisko, to czemu nie skorzystać? A może porównywalne do na przykład y, tych basenów w Zakopanem, y, czy ta Termabania, i, czy tam Białka. Białka Bania to chyba to samo w sumie, nie? Gdzie ty, gdzie?